Jak przeżyć egzekucję? Dziś nie odpowiem Wam na to pytanie, ale za to opowiem dwie historie ludzi, którym się to udało. Później poruszę jeszcze temat, jak sprawa z karami śmierci wygląda dzisiaj, także zostańcie do końca. Zaczniemy od chyba najbardziej znanej sprawy Johna Henry'ego George'a Lee, zwanego Babbacombe. John Henry George Lee urodził się piętnastego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku w Abbotskerswell w hrabstwie Devon w Anglii. Był synem Johna Lee juniora, tak, bo jego dziadek to też był John Lee, oraz Mary Harris. Miał siostrę Amelię Mary i starszą przyrodnią siostrę Elizabeth Harris. Jako że nie pochodził z majętnej rodziny, to zaraz po szkole zatrudnił się jako służący w domu zwanym The Glen u sześćdziesięcioośmioletniej panny Emmy Casey, która mieszkała w urokliwej nadmorskiej wiosce w Babbacombe. Po kilku latach zaciągnął się do Królewskiej Marynarki Wojennej, jednak doznał kontuzji po trzech latach i zwolniono go ze służby. A konkretniej chyba miały to być powikłania po zapaleniu płuc. Został zatrudniony ponownie jako lokaj, tym razem u pułkownika Brownlowa w pobliskim Torquay. Tam też nie zabawił długo, ponieważ w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim został przyłapany na kradzieży srebra swojego pana i skazany na sześć miesięcy ciężkich robót. Po zakończonej karze przyjęła go pod swoje skrzydła z powrotem panna Casey, namówiona przez przyrodnią siostrę chłopaka, która pracowała w The Glen jako kucharka. Dała mu drugą szansę, ale obniżyła mu wynagrodzenie, co obraziło młodego mężczyznę. Jednak nie zasłynął z tego, że był złodziejem, a z tego, że przeżył aż trzykrotnie swoją egzekucję. Został on bowiem posądzony i skazany za zabójstwo właśnie swojej pracodawczyni Emmy Casey w jej domu. Miało to miejsce dokładnie piętnastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. W nocy wybuchł pożar w posiadłości i na parterze budynku znaleziono ciało panny Emmy, bardzo pobite oraz z poderżniętym gardłem. W tym domu jedynym mieszkającym mężczyzną był właśnie dwudziestoletni John. Oprócz tego mieszkała tam jeszcze jego przyrodnia siostra Elizabeth oraz dwie inne kobiety, Jane i Eliza Neck, które również pracowały w służbie. Nie wiedziano, czy w domu jeszcze wtedy znajdował się ktoś inny.
John miał niby motyw, czyli, y, urazę za małą stawkę. Miał też rozcięte ramię, które, jak tłumaczył, rozciął sobie, próbując wybić okno podczas pożaru. Jednak te tłumaczenia wcale nie przekonywały funkcjonariuszy, którzy uważali, że specjalnie właśnie on wzniecił pożar, aby pozbyć się ciała kobiety, które było swoją drogą nasączone, em, naftą. Tak czy siak nigdy nie mieli twardych, jednoznacznych dowodów na winę chłopaka, a za to jego kryminalna przeszłość przemawiała na jego niekorzyść. Bardzo ciekawie rozgrywał się proces sądowy rozpoczęty drugiego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. Johna Lee reprezentować miał Reginald Gwyn Templer, młody adwokat polecany przez rodzinę Lee, mimo że sam znał pannę Casey. Niestety nie dał rady. Rozchorował się i w następnym roku zmarł na tak zwany paraliż psychiczny, czyli najpewniej kiłę. Co jest właśnie w tym ciekawe, to to, że powszechnie uważano, że to on był sprawcą, gdyż plotka głosiła, że był on kochankiem przyrodniej siostry Lee, Elizabeth, która była wtedy w ciąży z nie wiadomo kim, a Lee miał zostać tylko kozłem ofiarnym. W sądzie Reginalda zastąpił jego młodszy brat Charles i poseł John Aubin. Oczywiście Lee utrzymywał cały czas, że był niewinny. Proces był traktowany trochę po łebkach. Wydaje się, że werdykt został postanowiony jeszcze przed jego ogłoszeniem, pomimo bardzo kruchych i jedynie poszlakowych dowodów. Po zaledwie czterdziestu minutach ława przysięgłych wydała werdykt winny. Lee przyjął ogłoszenie spokojnie, gdyż, jak powiedział, Bóg wie, że jest niewinny. W ten sposób John Lee został skazany na karę śmierci przez powieszenie w więzieniu Exeter w Anglii. I to wydarzenie było zaplanowane na dwudziestego trzeciego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. John, oczekując w celi śmierci, pisał do swojej przyrodniej siostry w listach, że prawda wyjdzie na jaw, że służba kłamała. Nawet w przeddzień tego wydarzenia miał sen, w którym objawił mu się anioł, mówiący mu, że nie umrze tego dnia, ponieważ jest niewinny. I faktycznie dwudziestego trzeciego lutego podjęto aż trzy próby powieszenia Johna. Wszystkie zakończone niepowodzeniem. Klapa w szafocie za nic nie chciała się otworzyć, mimo że była obsługiwana i testowana przez bardzo profesjonalnego kata Jamesa Berry. Była ona także wcześniej testowana. Przeczytam wam fragmenty wspomnień lekarza z tego dnia, który był tam na miejscu. Gdy więzień dotarł na miejsce egzekucji, kat Berry umieścił go tuż pod poprzeczną belką, po której przeciągnięto linę. Stał zwrócony twarzą na zewnątrz, w stronę drzwi z obiema stopami ustawionymi poprzecznie na styku dwóch klap lub okiennic tworzących spadki. Kat z niezwykłą zręcznością i szybkością, jak mi się wydaje, Skrępował nogi skazańca powyżej kostek, naciągnął mu czapkę na twarz, poprawił pętlę na szyi, cofnął się, pociągnął za żelazną rękojeść lub spust, aby opadły podnóżki. Ku mojemu głębokiemu zdumieniu te ostatnie odchyliły się jednak tylko na około ćwierć cala i wydawały się być mocno zaciśnięte w środkowej części. Kat i kilku stojących w pobliżu funkcjonariuszy więziennych usiłowało, depcząc po deskach, poruszyć je, lecz bezskutecznie. Po kilku sekundach twarz więźnia została odsłonięta i został on odprowadzony do sąsiedniej celi lub pokoju w więzieniu. W międzyczasie Kat i funkcjonariusze starali się ustalić przyczynę awarii maszyny. Inżynier więzienny postarał się o strug i tomahawk, a my rozluźniliśmy środek podnóżków. Strażnik więzienny stanął na nich, trzymając się obiema rękami liny, naciśnięto spust i podnóżki opadły. Następnie wyprowadzono więźnia, a egzekucja przebiegała jak za pierwszym razem, ale podnóżki ponownie odmówiły posłuszeństwa. Po nieudanej trzeciej próbie kazałem go przenieść do pobliskiej celi, a sam próbowałem przenieść go do mojej izby przyjęć, przez którą wcześniej przeszedł. Podobno powiedziałem funkcjonariuszom, możecie eksperymentować ile chcecie, na worku mąki, ale nie będziecie już eksperymentować na tym człowieku. I jak powiedział, tak zrobiono. Lekarz zażądał przerwania procesu, a skazanego odprowadzono do celi. Egzekucja została odroczona. W rezultacie po tym, jak minister spraw wewnętrznych Sir William Harcourt dowiedział się o tej całej sytuacji, natychmiast zmienił wyrok Johna na dożywocie. Cytuję. Po ich rozważeniu faktów pomyślałem, że byłoby dla wszystkich szokiem, gdyby człowiek musiał dwukrotnie znosić męki rychłej śmierci. Po dokładnym zbadaniu urządzenia okazało się, że po prostu klapy zakleszczyły się w wyniku drobnej usterki powstałej przy przenoszeniu sprzętu. Ale co się stało, to się stało. Dzięki temu oraz nieustępliwemu składaniu petycji do ministerstwa, a także podobno kwestiom wizerunkowym, John ostatecznie wyszedł wolny z więzienia w tysiąc dziewięćset siódmym roku. A w swoją drogą później pojawiła się też bardziej taka teoria spiskowa, że to inny więzień podczas składania tej maszyny coś tam przyblokował, ale jest to bardzo niepotwierdzone info. W każdym razie Lee postanowił wykorzystać swoje pięć minut i pożyć pełną parą, jak się wydaje. Został on celebrytą na miarę tamtych czasów, jakich dziś mamy wiele. Został dosłownie Gypsy Rose dwudziestego wieku. No może prawie. Utrzymywał się z wykładów o swoim życiu, posłużył nawet jako inspiracja do jednego z jeszcze niemych filmów w Australii, a także do wielu sztuk, poezji, spektakli, normalnie tak jak dzisiaj.
Chociaż, y, w źródłach niektórych jest, y, że był barmanem albo że nawet prowadził swój własny sklep spożywczy, przynajmniej na początku. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku ożenił się z Jessicą Bult i spłodził dwójkę dzieci, Johna Aubreya i Evelyn Victorię. Później jednak porzucił żonę i najprawdopodobniej z inną kobietą wyjechał do Stanów w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Swoją drogą porzucił Jessica, jak była w ciąży właśnie z ich drugim dzieckiem, czyli córką. W kolejnym roku, czyli dwa ty-, tysiąc dziewięćset dwunastym, wydał nawet swoją książkę pod tytułem The Man They Could Not Hang, czyli Człowiek, którego nie mogli powiesić. Jest jednak niepewne, co się z nim działo po tysiąc dziewięćset szesnastym roku. Niektóre źródła podają, że zmarł w przytułku, e, w Anglii podczas drugiej wojny światowej. Jednak najnowsze badania pokazują, że żył spokojnie, mniej lub bardziej, w Wisconsin w U S A. Dokumenty wskazują, że dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wypełnił on deklarację intencji, czyli pierwszy krok starania się o amerykańskie obywatelstwo. W tym dokumencie oświ-, oświadczył, że on i jego żona przybyli do Nowego Jorku dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset jedenastego roku na pokładzie Prinz Friedrich Wilhelm. Domniemaną żoną była tak naprawdę barmanka Adeline Gibbs, która także uciekła swojemu świeżo upieczonemu mężowi. Nie jest to do końca pewne, ale prawdopodobnie po trzech latach tego związku urodziła im się córka Evelyn, która zmarła nagle w wieku siedemnastu lat. Więc wychodzi na to, że John, mam nadzieję szczęśliwie, mieszkał z Adeline, co prawda nielegalnie, ale nadal przez całe trzydzieści cztery lata w Milwaukee. Pracował w urzędzie spedycyjnym. Zmarł dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w wieku osiemdziesięciu lat. Więc umarł dopiero wtedy, kiedy los to dla niego zaplanował. Druga sprawa Josepha Samuela, Żyda niemieckiego pochodzenia, to jest również niewiarygodna opowieść. Zaczęło się od tego, że Joseph został skazany w Anglii za rozbój w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Miał wtedy ledwie czternaście lat. Sześć lat później został deportowany do kolonii karnej w Australii. Wtedy taką kolonię prowadziła Wielka Brytania w kolonii Nowa Południowa Walia w Sydney Cove. Zależało im wtedy na solidnej izolacji takich przedsięwzięć i uważano, że bezlitosne australijskie pustynie, czy co oni tam mają, nie wypuszczą ewentualnych uciekinierów ze swoich szponów. A jednak Samuelowi wraz z gangiem udało się skutecznie uciec dwudziestego piątego sierpnia tysiąc osiemset trzeciego roku.
Napadli obrabować dom bogatej kobiety. Zgłosiła ona kradzież, więc do jej domu udał się policjant Joseph Looker późnym wieczorem. Rano ciało Lookera było znalezione na poboczu drogi, zmasakrowane między innymi kołem od taczki. Przy okazji ciekawostka, Looker sam znalazł się tam, ponieważ był zesłanym skazańcem, jak chyba większość Australijczyków. Dopiero po odbyciu kary dołączył do nowo powstałej policji. Przestępcy szybko zostali złapani. Samuel przyznał się jedynie do rabunku, ale nie przyznawał się do zabójstwa. Tak czy siak kobieta rozpoznała tylko jego, więc tylko jego skazano za to na karę śmierci przez powieszenie, uniewinniając resztę ze względu na brak dowodów. Na egzekucję wyznaczono datę dwudziestego szóstego września tysiąc osiemset trzeciego roku. Samuela oraz jeszcze innego więźnia przewieziono wozami na miejsce. Wtedy jeszcze egzekucje były całkowicie publiczne, a metoda wieszania polegała na tym, że po prostu nieszczęśnicy długo się dusili, a nie tak jak później chodziło o zerwanie kręgów szyjnych. Zmieniono to dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. W każdym razie przed śmiercią mieli możliwość ostatniej modlitwy, którą Samuel wykorzystał na wskazanie według jego prawdziwego zbrodniarza, jego kolegi po fachu Simonsa. Ale teraz najciekawsze. Do procederu używano lin ukręconych z pięciu konopnych sznurów, które mogły wytrzymać obciążenie aż do czterysta pięćdziesięciu kilogramów. Podczas gdy drugi więzień zaczął się dusić, lina Samuela pękła, a ten upadł na nogi, skręcając sobie kostkę. Kat oczywiście pospieszył z przygotowaniem drugiej liny, ponownie mu ją założył na głowę, wsiadł do wozu, na którym stał więzień i odjechał, a Samuel znów upadł. Pętla nie wytrzymała. Tłum zaczął wtedy już się burzyć, żeby zostawić chłopaka w spokoju, ale kat nie chciał dać za wygraną. Ukręcił szybko trzecią linę, którą dokładniej sprawdził, ciaśniej zacisnął na szyi. Wóz odjechał, a lina pękła po raz trzeci. Samuel upadł, potykając się o skręconą kostkę, podczas gdy drugi więzień już wtedy nie żył. Wtedy zaczęła się dopiero prawdziwa burza. Obecny na miejscu funkcjonariusz musiał pojechać po gubernatora, aby ten stwierdził, co dalej robić. Gubernator przybył na miejsce i patrząc na to, na tą całą sytuację, stwierdził zgodnie z tłumem, że była to interwencja boska, wskazująca na niewinność Samuela. Zgodził się on zmienić wyrok chłopaka na dożywocie. Samuel jednak ewidentnie nie miał zamiaru spędzać reszty życia w tej kolonii. Całe trzy lata później, w tysiąc osiemset szóstym roku, spróbował ponownie ucieczki z bandą więźniów, tym razem łodzią. Niestety łódź została porwana przez sztorm i prawdopodobnie wszystkich zatopiła, ale nie wiadomo, a może przeżył gdzieś też spokojnie długie lata w jakiejś australijskiej wiosce albo mieście. No mało prawdopodobne. A jeśli chodzi o nasze czasy, to dziś zdarzają się, choć może nie aż tak spektakularne, ale zdarzają się y, przypadki odwołania egzekucji, czy też całkowitego lub nie. Definicja nieudanej egzekucji została wypracowana przez profesora nauk politycznych Austina Sarata i brzmi tak. Nieudane egzekucje mają miejsce, gdy dochodzi do załamania lub odstępstwa od protokołu dla danej metody egzekucji. Protokół może być ustalony na podstawie norm, oczekiwań i reklamowanych zalet każdej metody lub na podstawie oficjalnie przyjętych przez rząd wytycznych dotyczących egzekucji. Nieudane egzekucje to egzekucje obejmujące nieprzewidziane problemy lub opóźnienia, które spowodowały przynajmniej prawdopodobnie niepotrzebne cierpienie więźnia lub odzwierciedlają rażącą niekompetencję kata. Przykładami takich problemów są między innymi podpalenie więźniów podczas rażenia prądem, uduszenie podczas powieszenia oraz podanie niewłaściwych dawek określonych leków w celu wykonania zastrzyków śmiercionośnych. Na przykład w dwa tysiące piętnastym roku Richard Glossip miał zostać stracony po raz pierwszy, ale odwołano to ze względu na niewłaściwe środki, które posiadano do zrobienia zastrzyku. Jego kara była przekładana całe mnóstwo razy. Jest to temat zupełnie na osobny film, ale gdyby nie tamten pierwszy raz, to prawdopodobnie już by nie żył. A okazuje się, że jest możliwość, że jest niewinny. Glossip został skazany za zlecenie morderstwa swojego byłego szefa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Spędził w celi śmierci ponad dwadzieścia, już prawie trzydzieści lat. W jego procesie było mnóstwo nieścisłości, podejrzanych spraw i dopiero nie tak dawno, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych uchylił wyrok skazujący Glossipa i nakazał przeprowadzenie nowego procesu. Przebywa teraz w areszcie, oczekując tego procesu. Inny z ostatnich zapisanych przypadków uniknięcia, przynajmniej częściowego, kary śmierci pochodzi z ubiegłego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dotyczy on Thomasa Eugene'a Creecha, seryjnego zabójcy z lat siedemdziesiątych. Egzekucję odwołano po tym, jak zespołowi medycznemu nie udało się założyć wenflonu do podawania leków. Wyznaczono co prawda nowy termin, ale egzekucja została wstrzymana i nadal przebywa w celi śmierci, z tego co mi wiadomo.
Jest to bardzo częsty powód przekładania czy też całkowitego odwołania kar śmierci, niemożliwość założenia wenflonu. Niektórzy więźniowie męczyli się nawet długie godziny, podczas gdy pracownicy kłuli ich igłami, nie mogąc trafić w żadną żyłę. Niekiedy wcale nie rezygnowano, jak na przykład w przypadku Joe Nathana Jamesa juniora, zabójcy swojej dziewczyny, którego egzekucja trwała aż trzy godziny, ale zakończyła się tak, jak miała się zakończyć. Niekiedy też zawodzi sama mieszanka leków lub podanie, które zamiast humanitarnie kończyć życia, prowadzi do długotrwałej, brutalnej agonii, tak jak było w przypadku na przykład Claytona Locketta, zabójcy, gwałciciela, złodzieja, który w dwa tysiące czternastym roku męczył się przez czterdzieści trzy minuty w spazmach i drgawkach, aż zmarł na zawał serca. Nie zauważono, że żyła, do której podano płyn, zapadła się i środki nie trafiły do krwiobiegu. Sprawa Locketta rozniosła się szerokim echem po całych Stanach. Wykonanie tej kary potępił sam ówczesny prezydent Barack Obama. W rządzie zaczęto podważać istnienie kar śmierci, oczywiście też organizacje praw człowieka zaczęły się mocniej buntować przeciw nim. Jak wiemy, nie spowodowało to całkowitego zniesienia kar śmierci w Stanach, ale w zeszłym roku zaczęto radzić sobie z problemem zastrzyków nieco inaczej. Mianowicie po raz pierwszy do egzekucji użyto tak zwanego niedotlenienia azotowego, czy też inaczej mówiąc uduszenia gazem obojętnym. Chodzi po prostu o oddychanie powietrzem bez tlenu, czyli najczęściej głównie azotem. Prowadzi to do szybkiej utraty przytomności bez efektu duszenia się. Wątpliwych honorów jako pierwszy doświadczył Kenneth Eugene Smith. Po długich zmaganiach z nieudolnym wkłuwaniem się w żyły w dwa tysiące dwudziestym drugim w Alabamie odroczono i przełożono jego egzekucję, a właściwie zawieszono wszystkie takie kary w tym stanie w związku z tymi nieudanymi zastrzykami. Niedotlenienia Smith został poddany dopiero dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego i tej metody używa się z powodzeniem nadal w niektórych miejscach.
Dla ludzi granica wydaje się prosta. Jeśli istnieje choć jeden procent szansy, że zabije się niewinnego człowieka, to lepiej po prostu tego nie robić. Ja osobiście nie mam mocnego zdania w tym temacie. Wydaje mi się, że różnica między normalnym człowiekiem a zabójcą powinna być właśnie taka, że nie ma się tej żądzy krwi i morderstwa. Z drugiej strony za niektóre naprawdę bestialskie czyny wydaje się to być odpowiednia kara. Jest to niezwykle skomplikowany temat, ponieważ dobrze wiemy, że czasami zabójcą można się stać z dnia na dzień, nawet o siebie o to nie podejrzewając. Nie mówię teraz, że każdy byłby do tego zdolny. Mówię tylko, że jest coś takiego w ludzkiej naturze, co na to pozwala. Jest to naprawdę zagmatwany, zawiły temat i myślę, że nie jeden filozof ma z tym problemy. W każdym razie dajcie mi znać, co wy myślicie i jeżeli doceniacie moją pracę, podobało wam się, to zostawcie jakieś kliknięcie i do usłyszenia.